Będzie się działo! Dziś przyjrzymy się migracji płaszczek.
Migracja płaszczek.
Migracja to nic innego jak powrót do domu, do swoich korzeni.
Dom.
A skąd te płaszczki wiedzą, dokąd płynąć?
Instynkt, coś głęboko w środku nas, coś, co nas woła, za czym aż chce się podążać.
W najbliższym czasie w ramach akcji Rodzina do Kina możecie obejrzeć w kinach właśnie Gdzie jest Dory, <laughs> Angry Birds, Bibi, gdzie idziesz? Angry Birds, Bardzo Fajny Gigant i Epokę Lodowcową już piątą.
Moja mama, mój tata, mam swoją rodzinę.
Nigdy o tobie nie zapomnimy, Dory.
A jeśli ja zapomnę o was?
Strasznie tęsknię. Wiesz w ogóle, co to za uczucie?
Tak.
Dobra, to zawijamy się.
Do kina wybraliśmy się w ramach akcji Rodzina do Kina, dzięki której rodzic, idąc z dzieckiem do kina, kupując ulgowy bilet, może swój kupić dużo taniej.
Taka sytuacja! Rewelacja! Stój! Jest mi potwornie niedobrze!
Ble.
Dzisiaj byliśmy w, rodzinnie w kinie na filmie pod tytułem Gdzie jest Dory, który jest kontynuacją mega przeboju Gdzie jest Nemo. Tak? Jaki kolor miała Dory? Masz na magnesie, Bibi. Jaki miała kolor? Nie.
No,
Sorry, trochę kiepsko pływam.
jak dla mnie pływasz ślicznie.
Dziękuję!
No za co?
Co? Dory?
Tak, tak.
Dory? Przecież my się znamy!
Nie.
Kochałam to! Zawsze jak ci coś opowiadałam, to ty od razu wszystko zapominałaś i mogłam tak w kółko i w kółko.
Mhm.
Gdzie jest Dory to jest naprawdę bardzo fajna disneyowska produkcja, bardzo dobrze zrealizowana animacyjnie. Kilka naprawdę <laughs> fajnych gagów dla dorosłych, chociażby sam fakt pojawienia się Krystyny Czubówny, bardzo naprawdę ciekawej, <laughs> ciekawej roli. Tobie, Bibi, jaki bohater najbardziej się podobał?
Dol.
Dory? A dlaczego? Co było fajnego w Dory, co?
Bo był taki zapominaj.
Zapominalska, bo to była chyba dziewczynka, nie?
Szukam mojej rodziny.
Zwariowałaś, to zbyt niebezpieczne! Ręce!
Ręce? Mamuś?
Dobrze to się nie skończy.
To na pewno nie mamusia! Przepraszam, muszę mrugnąć. Umiecie tak długo nie mrugać, o!
Przepłynęła przez rury, w prawa, w lewa i się zgubiła znowu.
I kto jej pomógł?
Nie wiem.
<laughs> Nie pamiętasz? A nie ośmiornica przypadkiem? Chyba ośmiornica jej trochę pomogła, nie?
Nie.
To.
Ośmiornica jej nie pomogła.
To kto pomagał?
Ha? Co się dzieje? Halo? Halo?
Pamiętasz tą Becię? Mi się najbardziej podobała Becia. Becia to taki <laughs> śmieszny bohater, a zresztą zobaczycie sami, co to, kto, kto to jest Becia. Zagrała tam drugoplanową rolę, ale, ale naprawdę, naprawdę, naprawdę ciekawa postać.
Hej ty!
Hej, możesz mi pomóc? Mm-mm. Niedobrze.
Zapraszamy do kina wszystkich. Ty łobuzie.